Witamy po media treningu przed K S W dwadzieścia cztery. Jest z nami Borys Mańkowski. Cześć, Borys.
Dzień dobry wszystkim.
Jak forma?
Bardzo dobrze. Gdyby nie było bardzo dobrze, mnie, mnie, mnie tu nie było. <laughs>
E, Czego spodziewasz się po Benie?
No czego mogę się spodziewać? Na pewno, na pewno będzie chciał mnie trzymać na dystans. No to nie jest żadna tajemnica, ponieważ jest wysoki. No i, no i co? A no, ja będę musiał to przełamać jakoś, będę musiał skrócić to moimi pięknymi milionami balansów, <laughs> żeby skrócić dystans, trochę się pobić w górze, a później zobaczymy. Jeżeli będzie szło w górze, będę się bił w górze, jeżeli nie będzie szło w górze, będę starał się go sprowadzić.
E, powiedz nam, Borys, wracasz po kontuzji. E, czy czujesz się trochę zardzewiały może?
Nie, zardzewiały zdecydowanie się nie czuję, ponieważ nawet jak miałem kontuzję, to próbowałem cokolwiek robić. Także chociażby jogę, żeby, żeby, żeby cały czas mięśnie były, że tak powiem, w, w rozgrzaniu. Dlatego nie, zastygły, zastygły, zdecydowanie się nie czuję, wręcz, wręcz przeciwnie. Jestem typem zawodnika, który nie lubi, powiedzmy, walczyć co dwa trzy miesiące, gdzie cały czas jest presja, cały czas są przygotowania. Po tych dziesięciu miesiącach czuję ogromny głód. I jest to moja dwudziesta jubileuszowa walka, dlatego myślę, że muszę dać siebie wszystko.
Co dalej? Rewanż ze Aslambkiem?
A dalej zobaczymy, na razie myślę o tej walce. Jeżeli wygram, to słyszałem, że mam mieć rewanż z Aslambkiem, dlatego chcąc nie chcąc chcę rewanżu, ponieważ chcąc rewanżu, chcę wygrać tę, tą walkę.
Jakaś zmiana taktyki na, na Aslambka?
Nie myślę o tym, na razie, na razie się skupiłem na Benie, a potem będę myślał o Aslambku.
Okej, Borys, powodzenia, życzymy zwycięstwa, do zobaczenia w Łodzi.
No ja mam nadzieję, do zobaczenia.
A, czekaj, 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 jeszcze cię nie zapytałem jedną rzecz. Bo...
Bonus nie znalazł mojego roweru. Obiecywał, obiecywał z tego co widziałem, akurat nawet przesłało mi z dwadzieścia osób, mi przesłało linka do wywiadu specjalnie, nawet pokazali mi, która minuta, kiedy mi to gada, ale no niestety nie znalazł.
Ja widziałem tam, że wpadła jakaś szajka złodziei, rower.
<laughs> Wpadła szaka złodziei, aż niemożliwe, aż niemożliwe, że to tak, tak się stało, bo to stało się dosłownie w pięć minut pod kamerą, <laughs> pod samym biurem podróży, ale no trudno, no tak się stało.
Okej, dzięki.
Dzięki.